A ja na scenę zapraszam Mikołaja Mądrzyka, znanego szerokiej publiczności jako Mikser. Najpierw Mikser troszkę nam opowie o uzależnieniach, bo to jest też coś takiego, co nam rujnuje zdrowie skutecznie, a potem no, wystąpi dla nas. Spoiler był.
Czy mam zabrać? Czyli zabieram mikrofon, dobra. Nie wiem, jak stanę tu, to będzie chyba dobrze. Mi się wydaje. W porządku jest. Cześć, siemanko, bardzo mi miło. Wypowiadać się w ogóle w tak zacnym gronie to naprawdę jest duża odpowiedzialność. Postaram się rzeczowo, bo mam około 15 minut. Skąd w ogóle pomysł na prowadzenie, ja to nazywam warsztatów dotyczących uzależnień. Nazwałem sobie to roboczo przemoc uzależnienia. To wzięło się stąd, że interesowałem się z grupą przyjaciół muzyką i dokładnie rapem. I to jest element kultury hip-hop, rap to jest element kultury hip-hop. Na tym się znam, ręczę, że jestem w stanie dużo zadziałać praktycznie i teoretycznie, jeżeli chodzi o rap, to naprawdę jestem w tym dobry. Jeżeli chodzi o przemoc uzależnienia, to moje życie się tak ułożyło, że byłem osobą współuzależnioną i musiałem się w tym odnaleźć i musiałem się nauczyć pewnych rzeczy, pewnych mechanizmów. I prowadząc takie zajęcia w szkołach na temat rapu, mając niespełna 20, no myślę 3 lata, to jest naprawdę mało, byłem już obarczony dosyć dużym doświadczeniem związanym z przebywaniem z osobami uzależnionymi od alkoholu, z osobami uzależnionymi od narkotyków. Nie będę robił podziału na miękkie i twarde narkotyki, bo to jest moim zdaniem sztuczny podział. I jeżeli mamy w życiu swoim osobę, która jest uzależniona, to pewnych rzeczy, to tak jak nas tata bierze na rower, są różne metody nauczania, ja wiem, ale no wiecie, o co chodzi. Dwa koła i nagle tata was tak puści, no dasz se radę, no zjeżdżaj z tej górki, nie? No i dzieciak się jakoś wtedy uczy, bo musi. No i ja właśnie mając taką sytuację zauważyłem, że podczas prelekcji, kiedy my ludziom mówiliśmy o muzyce, kiedy mówiliśmy, jak pisać teksty, kiedy mówiliśmy, jak malować graffiti, legalne graffiti, kiedy mówiliśmy, jak tańczyć, to ja wymyśliłem sobie taki moment na pytania, w którym ludzie będą mogli zadawać pytania i gdzie byśmy w Polsce nie byli, wtedy jeszcze właśnie ze Stowarzyszeniem Przybij Piątkę, to pewna kalka się powielała i to brzmiało mniej więcej tak. Ty Mikser, a ile jarasz? Ja mówię, ale ja nie jaram. Ale nawet papierosów? Nawet papierosów, ale no marihuanę to tam jarasz sobie trochę. Ja mówię, nie, nie jaram sobie w ogóle. No ale to już pijesz na pewno, nie?
To była oczywista oczywistość, że robiąc muzykę, będąc w ogóle w pewnym wieku, żyjąc w Polsce, jakby nie picie alkoholu, no to gościu, no bez przesady, nie? Musisz to robić. To nie zostało oczywiście powiedziane, ale można było to wywnioskować. Ja mówię, nie, nie piję alkoholu, nie muszę tego robić. To skoro tego nie robię wszystkiego, i to gdzie bym w Polsce nie pojechał, do jakiej szkoły, pewnie sobie wyobrażacie, że to są szkoły pod tytułem, nie wiem, co drugi uczeń ma nóż, <laughs> czy nie wiem, strach w ogóle tam wejść, wszędzie kamery i drut kolczasty. Nie, to są szkoły, gdzie rodzice posyłają swoje dzieci, myśląc, że to jest renomowana szkoła z wysokim poziomem nauczania, kadrą pedagogiczną. I jak moja córka czy mój syn stamtąd wrócą, to nic złego nie zobaczą, nic złego nie usłyszą i będą tak nauczeni, że... A jeżeli będą mieli wybryki, to takie jak ja miałem czy miałam, ale bez przesady, nic bardziej mylnego. Są szkoły, które naprawdę mają niesamowity poziom nauczania, niesamowitą renomę w mieście i w Polsce i dziewczynka ma 15 lat i ćpa heroinę. Naprawdę są takie szkoły. W ośrodkach, w których potem miałem zajęcia, ośrodkach opiekuńczo-wychowawczych, byli ludzie, którzy naprawdę mieli talent, którzy naprawdę byli w szkołach renomowanych i to tam często się nauczyli ćpać, jak ja to mówię. Więc nie szalałbym z takim ocenianiem na zasadzie, że jak dobra szkoła, to na pewno będzie super. Ale też z drugiej strony, jeżeli szkoła jest na jakimś tam krańcach miasta, w niebezpiecznej dzielnicy i ma renomę niebezpieczną, to wiadomo, że takie rzeczy się tam dzieją częściej i prawdopodobieństwo jest większe. Tylko nie lubię tej mitologii odnośnie poziomu nauczania, czy odnośnie, że tu jest nieskazitelnie czysto. Nie ma takich szkół. Nie ma czegoś takiego. Bo jeżeli nie w szkole się to będzie działo, to tacy ludzie łapią się w grupy i poza szkołą funkcjonują w taki sposób, że wracają do szkoły i potrafią zdobywać niezłe oceny, ale to prędzej czy później taki plan się sypnie, bo to widać. I do czego zmierzam? Skąd się to w ogóle wzięło? Bo zszokowały mnie dwie rzeczy. Ja zawsze do psychologii podchodziłem, najpierw podchodziłem z takim, zachłysnąłem się tą nauką, mówię mi, ja nie mogę. Studiując filozofię, miałem takie poczucie, że psychologia to jest klucz. I oczywiście jest dużo rzeczy w psychologii potrzebnych, mechanizmów, które faktycznie pomagają, funkcjonują. One są opisane w psychologii. Nie twierdzę, że psychologia je odkryła. Psychologia je opisała, a moim zdaniem, i to jest pewnie na dłuższą dyskusję, nie na 15 minut na scenie, są rzeczy w psychologii, które są bardzo niebezpieczne. Mają tak bzdurne podstawy, że tam jest w zasadzie wypadkowa Może się uda, może nie. No to jak ktoś tak eksperymentuje na życiu ludzkim, to albo są poparte tylko chłodną statystyką, niczym więcej i na tej podstawie możemy dojść do naprawdę niebezpiecznych wniosków i wprowadzić w życie niebezpieczne działania. I co ja zauważyłem jako domorosły psycholog, bo każdy z nas jest domorosłym psychologiem, każdy z nas jest domorosłym filozofem w mniejszym bądź większym stopniu. Zauważyłem, że te pytania, o których wspomniałem, od tych ludzi, one się pokrywają ze sobą. Dotyczą używek, spędzania wolnego czasu, niezdrowych nawyków, złych zachowań, destrukcyjnych zachowań. I te pytania jakby pojawiają się w momencie, znaczy w kontekście usprawiedliwiającym. Czy ty też to robisz? I nie wynikają one z ciekawości, żeby pogłębić swoją wiedzę, tylko bardzo często one były na zasadzie, aha, to jeżeli ty też to robisz, o jak dobrze, jesteś jakoś rozpoznawalny, robisz muzykę, też chlejesz alkohol, to ja też, kamień z serca. Jakby jest mi lepiej, czyli mogę to robić. Oczywiście ja mam taką, lubię taką teorię i ja jej nie wymyśliłem. Na nią jasno wskazuje Biblia. Nie jestem religijnym człowiekiem. Po prostu uważam, że Biblia jest bardzo rzetelnym źródłem informacji na temat człowieka. I my nie musimy kiełznać dobra, które w nas jest. Nie znam człowieka, który nie może wytrzymać takie dobro, by uczynił światu, sobie i innym i po prostu gryzie swoje buty, bo nie jest w stanie wytrzymać bez robienia dobra nawet minuty. Uważam, że człowiek musi kiełznać zło, które w nim jest. Że to jest zadanie. Nie znam człowieka, który mówi, kurde, miałem postanowienie noworoczne 25 lat temu, że rzucę papierosy i tak się w nim rozpędziłem, człowieku, że nie mogę wyrobić. Raczej, co widzę, obserwuję po ludziach i po samym sobie. Pracujemy nad tym, żeby się nie spóźniać. Pracujemy nad tym, żeby mówić prawdę. Pracujemy nad tym, żeby ogarnąć chaos, który jest dookoła nas. Czy to w pokoju, w domu, w szkole, w pracy. Pracujemy nad tym, żeby być zdyscyplinowanym. Pracujemy nad tym, żeby ta systematyka zawsze była. Pracujemy nad tym, żeby rzetelnie wywiązywać się ze swoich obowiązków. Nikt nie musi hamować swojej rzetelności. O kurde, ale jestem sumienny, przeginam. Ja wiem, że to się może przerodzić w pracoholizm, tylko to jest inne zło wtedy. Lubię rzucać taką perspektywę. Dużo nauczycieli mnie nie rozumie, bo uważa, że ja uważam, że człowiek nie umie robić dobrych rzeczy. Umiemy robić dobre rzeczy, czego są przykładem dzisiejsi prelegenci, moi przedmówcy, tylko że w moim odczuciu potencjał do zła mamy większy.
Jeżeli tak się patrzy na profilaktykę uzależnień, to ja przynajmniej jestem fanem czegoś takiego, kiedy mam 2 godziny zajęć z grupą i rozmawiamy. Uwielbiam dialog, to jest super sprawa. I rozmawiamy na temat, ja staram się tego nie stopniować, palenia papierosów, czy marihuany, czy alkoholu. Uważam, że wszystko jest trucizną, tylko inaczej wpływa na nasz organizm i myślę, że tutaj szczególnie moi przedmówcy zdają sobie z tego doskonale sprawę. Swoją drogą powiem wam ciekawostkę. Nie wiedziałem, że alkohol utrzymuje się 6 tygodni w organizmie, że tak całkowicie, jakieś nowe badania to pokazują, też to jest ciekawe, bo może ktoś to zdementuje, a może nie, że nowe badania pokazują, że alkohol 6 tygodni gdzieś tam truje pewnie stopniowo nasz organizm, co jest i szczególnie ma wpływ na mózg, co jest zaskakujące dla mnie, że taki czas długi to trwa. I kiedy rozmawiam z uczniami, bo to głównie z nimi, liceum, podstawówka, głównie z nimi prowadzę takie zajęcia, to oni nie są nieświadomi szkód, jakie niesie ze sobą alkohol, czy heroina, czy marihuana, mefedron, nie wiem, co się jeszcze teraz spożywa. No mefedron jest, myślę, teraz modny dosyć, chociaż pojawił się nowy narkotyk, który chyba jest lekiem, z tego co wiem, ale jego nazwy nie przytoczę. Oni mają świadomość, że to źle działa, bo sobie są w stanie to wygooglować i sprawdzić, ale oni, dzieciaki w pewnym wieku mają wgrane w głowie, że tragedie nie dotyczą ich lub że zasługują albo są usprawiedliwieni, bo ich relacja w domu, w otoczeniu jest taka, że to w zasadzie i tak dobrze, że oni biorą tylko narkotyki. Skąd to wiem? Bo z nimi rozmawiam. Mam taki prosty, nie odkryłem Ameryki ani koła na nowo. Kiedy robię prelekcje i są nauczyciele, to ja wiem, że pewne pytania nie padną, dlatego korzystam tutaj z uprzejmości nauczycieli i często wypraszam ich z sali. Wypraszam, źle zabrzmiało. Proszę, żeby po prostu wyszli. I uczniowie wtedy zadają mi pytania i wtedy padają twierdzenia w stylu: no ja kontaktu z mamą czy tam z tatą, to ja w zasadzie nie mam. Ja wiem, że oni pracują, wiem, że są zajęci, wiem, że zajmują się mną, wiem, że dzięki nim mam dach nad głową, ale nasz kontakt jest raczej formalny, co jest dla mnie zaskakujące. Ja nie miałem żadnego kontaktu z tatą, a z mamą miałem sporadyczny, ale zauważyłem też taką zależność, że my się z tymi ludźmi rozpoznajemy i ja jestem bardziej wiarygodny w ich oczach. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, może ktoś mądrzejszy ode mnie by się wypowiedział, ale kiedy człowiek wychodzi z takiego domu, nazwijmy to zepsutego, i trafia na drugiego człowieka z zepsutego domu, to ten dialog Nie jest obarczony pewnym tłumaczeniem o wiarygodność. Spotkałem się nieraz z taką, i to był ośrodek w Karnicach, że to jest ośrodek terapii uzależnień, też miałem tam prelekcję i oni powiedzieli mi sam na sam, mówię oni, mieszkańcy ośrodka, że kiedy przychodzi do nich pani, która ich problemy zna, czy pan z teorii, to oni szanują za wiedzę, oczywiście, że tak, ale to poczucie, że jest to tylko teoria, ty kobieto kładłaś się, mama cię przykrywała kołdrą wieczorem, a ja w nocy liczyłem noże w szafce, żeby sprawdzić, czy ktoś kogoś nie zabije. I ty przychodzisz mi mówić, że mam się wziąć w garść. I trochę rozumiem te dzieciaki, że je to gdzieś kuje, bo sami państwo przyznacie, że pewne rzeczy są nie do przerobienia. Można rozmawiać o pływaniu kajakiem 2 miesiące, a można wsiąść i popłynąć. I doznania pewnie będą inne. Z drugiej strony nie należy pewnie lekceważyć też tych, którzy mają taką wiedzę, ale wydaje mi się, że wypośrodkowanie i od czasu do czasu szkoły czy placówki wychowawcze powinny wyszukiwać ludzi, jakoś da się to zrobić w dobie internetu, którzy naprawdę przeżyli pewne rzeczy na własnej skórze, bo wydaje mi się, że jest to niesamowita karta przetargowa, że to jest o wiele więcej warte, nie umniejszając terapeutom oczywiście, ale czasami jedno zdanie, to zabrzmi tak filmowo, pompatycznie, ale ja byłem świadkiem takiej sytuacji, że jeżeli pojawia się zbuntowany ktoś, chłopak, dziewczyna, i ona cały czas używa argumentu, dobra, ale ty to znasz z książki, weź się już zamknij. Ty masz ładne, ułożone życie, ty masz mamę i tatę, a ja nie wiem, jak oni wyglądają. Ja mam prawo być uzależniona, no bo mam taką, a nie inną sytuację. Ale kiedy wybije się im ten argument z rąk, przy jednoczesnej empatii, miłości, zrozumieniu i takiej, czasami, ja najczęściej używam takiej bezgranicznej szczerości. Opowiadam, jak było u mnie w domu, opowiadam, jak sobie z tym radziłem, opowiadam, jakie błędy popełniłem. To jest świadectwo, wydaje mi się, największą, najmocniejszą kartą przetargową. Uzależnienie tak naprawdę, pewnie to Państwo doskonale wiedzą, może dotyczyć smartfona, czekolady, alkoholu, telewizji, sportu. Można się uzależnić od sportu, są tacy ludzie. Jest ciekawy przypadek człowieka, który twierdzi, że nigdy nie umrze. Nie wiem, od czego jest to uzależnienie, ale na pewno jest to jakieś zaburzenie narcystyczne. I on pracuje nad tym, żeby nigdy nie umrzeć obecnie. Zastosował dietę, sen, całe jego życie jest podporządkowane temu, żeby nie umrzeć. Więc to też jest, uważam, za tym się kryje jakiś rodzaj uzależnienia albo trauma. Wydaje mi się po prostu, że jeżeli rozmawiamy na temat uzależnień i mamy w zanadrzu, mamy gdzieś z tyłu świadectwo, to powinniśmy z tego jak najczęściej korzystać. I tak mówię to z perspektywy dzieciaków dzisiaj do was, do państwa, że Jeśli chcemy mieć kontakt z dziećmi albo podejmować trudne tematy, i to samo mówię młodzieży, jeżeli mamie powiesz, że masz gigantyczny plan czy tacie na swój rozwój, to nie rób tego przy okazji jakiejś awantury. Bo to często jest na zasadzie, o, tu będziesz pieniądze wydawał, tu będziemy się do klubu zapisywać. Tak, ale ja chcę. Opracuj sobie plan i pokaż to rodzicom, kiedy jest neutralny, dobry dzień. Pokaż, że podchodzisz do sprawy poważnie. I teraz z drugiej strony mówię, dlaczego o tym mówię? Za sekundkę to wyjaśnię, korzystając jeszcze z tej chwili. Kiedy mamy dzieciaki u siebie w domu, wnuki i nie wiemy, czy jest w porządku, czy nie, to losowo wybrany dzień, w którym jest spokojnie, żeby pogadać o takich sprawach na zasadzie, co sądzisz na ten temat, co sądzisz na temat używek, jak twoi koledzy, jak ty do tego podchodzisz. To może być totalnie neutralny dzień i im bardziej to nie jest dzień typu wywiadówka, typu stała się jakaś awantura przed chwilą gdzieś tam w mieście czy w szkole, ktoś zaczął ćpać heroinę i my bierzemy swoje dziecko, no to teraz jak to tam u ciebie z tym jest? Mów tu. To nie jest w moim odczuciu dobra metoda, ale jeżeli jest to neutralny dzień, w którym można porozmawiać i raczej wypytać dzieciaka, bo co od nich słyszę? Ja chcę mamie powiedzieć, ja chcę tacie powiedzieć, ale oni nie chcą gadać, a jak gadamy, to się kłócimy. Ja bym spróbował takiej metody, próbowałem nie na swoich dzieciach, może to jest efekt nowej miotły, a może to jest efekt tego, że zajmuję się rapem, chociaż nie wszystkie z nich to wiedziały. I na zasadzie, co ty sądzisz na ten temat, udało mi się naprawdę wyciągnąć szereg, szereg ciekawych informacji i nawet takiego przyznawania się, że po kryjomu, o, spróbowałem tam papierochy, a spróbowałem marihuanę, raz, a spróbowałem dwa. No i okej, ja jestem zwolennikiem mówienia, istnieją jakieś plusy, jeżeli jestem ich pewien. Korzysta się z marihuany na przykład medycznie, bo to pytanie pada, a to kiedy mogę palić? Korzysta się z marihuany medycznie, ale to nie oznacza, że masz teraz uchylone drzwi do jarania z kolegami w piątek. Bo to tak jakby był lek, który pomaga na coś i teraz ja ten lek będę przyjmował, nie będąc chorym. Mojemu bratu młodszemu, co było trudne, bo to brat, jak zaczął palić papierosy, to nie prawiłem mu morałów, a zobaczysz, umrzesz czy coś. On wie, że papierosy powodują raka, wie, że niszczą serce, wie, że niszczą płuca, wie, że mają związek, podejrzewam, że widział to na paczkach papierosów, z tym, że można być niepłodnym i tak dalej. Można by wymieniać dużo. Zawsze mówię, kto sobie robił komplet badań organizmu, nie wiem, czy to trzeba DNA zbadać, tu państwo pewnie wiedzą lepiej, co by trzeba było zrobić, żeby sprawdzić, jakie zagrożenia czekają mnie po paleniu papierosów. I pytam w grupie, kto to sobie dzisiaj zrobił, przygotował, kto ma takie coś w domu. Nikt nie podnosi ręki, więc to jest trochę walka na ślepo. To tak jakbyście oczy zawiązali szalikiem i przechodzili przez ulicę. I mity w stylu na coś trzeba umrzeć, to jest kolejny rodzaj usprawiedliwienia. Ja zawsze mówię, zapewniam was, umrzecie. Spokojnie. Nic się w tej kwestii nie zmieniło.
Jakby wracając do mojego brata, to po prostu mu powiedziałem, takie są plusy palenia i takie są minusy. Co mam na myśli mówiąc plusy, żeby to tak parę szczegółów wrzucić. Człowiek uzależniony już faktycznie zaczyna odczuwać odprężenie. Człowiek uzależniony już faktycznie się mniej denerwuje, kiedy sobie zapali, ale już doprowadził do tego stanu. Może to postrzegać jako plus, ale zobacz sobie, jakie są minusy i to sobie to sam musisz zważyć. Czy to jest idealna metoda? Nie mam pojęcia. Uważam ją za metodę, która nie pozwala zarzucić czegoś. A bo ty nie chcesz, żebym to robiła, bo masz jakiś ukryty cel. A bo ty tylko się lubisz na mnie drzeć. A bo ty tak naprawdę robisz mi na złość, to ja teraz będę dwie paczki jarać i jeszcze wpuszczę się w coś gorszego. I tak na koniec, kurczę, dużo chcieć powiedzieć i nie umiem tak szybko mówić, wybaczcie, jeżeli coś jest niezrozumiałe, ale się staram. Tak na koniec, jeżeli miałbym taki wspólny mianownik pokazać, który doprowadza do tego, że ludzie uciekają w coś, co im szkodzi, to tak naprawdę jest brak relacji. To jest tak naprawdę brak relacji. To jest i smutna informacja, i pocieszająca informacja. Dlaczego? Bo często ludzie myślą, że problem jest niesamowicie wydumany i zastanawiają się, jakie środki ja muszę podjąć, żeby mój syn czy moja córka, gdzie ja muszę jechać, do jakiego instytutu, co ja mam zrobić, ile pieniędzy mam na to wyłożyć, z kim się muszę spotkać, nie mam takiego dostępu. Próbujemy, to było powiedziane tutaj, że próbujemy malutką sprawę leczyć przy pomocy armaty, chyba ktoś użył takiego określenia. Z armaty do komara, dokładnie. A to bardzo często buduje się pewnie od najmłodszych lat jakąś taką relację, jakąś więź, jakieś zainteresowanie, rozmawianie na różne tematy. Jeżeli mama i tata wiedzą, że ich syn, córka lubi to, tego nie lubi, światopoglądowe rozmowy, na pewno jest tam miłość, tego chyba nie trzeba mówić, mam przynajmniej taką nadzieję. To jest naprawdę niesamowicie chroniące przed takimi rzeczami. I na koniec już naprawdę zbadano ludzi uzależnionych na wszelkie możliwe sposoby. I nawet państwo wiedzą gdzieś z tyłu głowy, nie interesując się może tym, że brak miłości, brak relacji, brak ojca, brak matki, przemoc słowna, przemoc fizyczna, nadopiekuńczość, bycie oziębłym kompletnie, czyli mam tylko dzieci w dowodzie, że to wszystko jest grunt pod uzależnienia. Dobra. Czy samowola kompletna, rób co chcesz. To ludzie powszechnie gdzieś już to się obija o uszy. Może nie wszystkim. Ale zbadano grupę ludzi nieuzależnionych i okazało się, że takim czynnikiem, to słowo jest strasznie już wyprane, wykręcone wręcz, użyte na miliony sposobów i aż mi ciężko przechodzi przez usta, ale muszę je powiedzieć. Okazało się, że czynnikiem, który naprawdę chroni bardzo dobrze przed uzależnieniami, jest posiadanie pasji.
Posiadanie celu, co za tym idzie posiadanie planu dnia, co za tym idzie posiadanie dyscypliny. I to może kuleć, to może być lepsze, gorsze, ale posiadanie pasji naprawdę w pewnym wieku, ja nawet tutaj padło, chyba pan profesor powiedział o pracy, jeśli się nie mylę, nie pomyliłem, że ta praca to ma wspólny mianownik ze sobą, bo to gdzieś człowieka napędza. I wiem też, że jeśli lubię to mówić, może macie bliskich gdzieś podopiecznych swoich pod ręką, którzy boją się tam, a będę grał w koszykówkę, kontuzję dostanę i nic z tego nie będzie. Ja zawsze powtarzam, że nikt ci nie zabierze kontaktów, które zdobyłeś na tej drodze. Nikt ci nie zabierze doświadczenia i wyrobienia pewnych mechanizmów, które tak naprawdę są uniwersalne. Człowiek zdyscyplinowany będzie podobnie zdyscyplinowany w judo i podobnie zdyscyplinowany w prowadzeniu swojej działalności gospodarczej. Tego ci nikt nie zabierze. Może to być gorsze, lepsze, może to być 50-80% możliwości, upraszczając sprawę, ale nie ma tak naprawdę człowiek, który podejmuje jakiegoś celu, że on coś zrobi, podejmuje jakiś cel i on chce go zrealizować, on nigdy nie jest przegrany. Nawet jeśli tam będzie miał kontuzję w wieku 20 lat jako piłkarz. Także ja to zawsze mówię i gorąco, gorąco polecam, już kończąc, bo nie mamy zbyt wiele czasu, tak w bardzo dużych, tak, a propos dyscypliny właśnie, w bardzo, bardzo dużym telegraficznym skrócie mam nadzieję, że miało to dla Państwa jakąś wartość. Bardzo dziękuję.
Mikołaj jest naszym ambasadorem w kampanii Prosta droga do zawału, która jest dedykowana bardzo młodym ludziom. Jeździ z nami po całym kraju. Robimy spotkania dla młodzieży w szkołach średnich i nie tylko. I jego osoba naprawdę, słuchajcie, robi 10 razy więcej pracy takiej edukacyjnej, może przez to, że po pierwsze ma do tego predyspozycję, po drugie mówi zawsze ciekawie, po trzecie, przytaczając historię własnego życia, daje przykład, co można zrobić, żeby nie powielać schematów i tych negatywnych, że tak powiem, scenariuszy. Moi drodzy, ja bardzo ci dziękuję, Mikołaj. Krwią własną już masz prawie podpisane. Tak? Widzisz? I ponieważ nie miałam okazji ci wręczyć, to jest statuetka EcoSerca za dotychczasową współpracę i ciąg dalszy nastąpi.